Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnym odcinku Rogalikowni, a tym razem przed Państwem Luck and Loot, czyli rogalik kościany, rogalik z budowaniem talii, tak jakby, można powiedzieć. Dobra, przejdźmy może od razu do gry, albo raczej do, do początku rozgrywki. W początku mamy do wyboru oczywiście postacie, za jedną z trzech. Na początku mam tylko wojownika, ale możemy odblokować potem zwiadowcę i maga, i czarodzieja. Tak? I w trakcie rozgrywki zwiększamy poziom, dzięki temu odblokujemy nowe rzeczy do wzmocnienia, na przykład więcej H P czy maksymalnego pancerza, ale także mm, rzeczy, które będziemy mogli znaleźć po drodze. Ja jako że skończyłem grę na przykład wojownikiem, to takie podejście, powiedzmy, nie grę, <laughs> podejście takie. Skończyłem, więc odblokowałem możliwość dodania sobie jeszcze utrudnień, modyfikatorów, które sprawiają, że gra jest trudniejsza, ale jeśli odpowiednio dużo tych modyfikatorów dodamy, to będziemy mogli stoczyć walkę z ostatecznym bossem. No ale nie będziemy na razie się tym przejmować, na razie przejdziemy do normalnej rozgrywki. I oto już jestem na początku rozgrywki. I ja wam zademonstrować, jak wygląda gra, to rzucamy w niej kością. Zaczynamy, zaczynamy walkę od razu może. I rzucimy kością. Wiemy, co mają zamiar robić przeciwnicy, tak jak w tym przypadku. Więc będą nas atakować. Przeciwnicy i my rzucamy kością. Tak jak teraz widzicie, ja rzuciłem kośćmi, wyszły mi dwie, dwie puste i dwie kości z atakiem. Mogę je przerzucić albo rzucić jeszcze raz. Mogę wybrać na przykład, które chcę przerzucać, na przykład same puste. Ja mam dwa przerzuty na turę. Oczywiście możemy to zmieniać, możemy zwiększać sobie liczbę przerzutów, albo no, z jakiejś przyczyn możemy mieć mniej, ale mamy dwa, dwa co turę. No dobra, niech będzie. Hmm. Wszystko w tego, mam full H P, pa, pancerza, ale no i skończyło się. Tak sobie. A oprócz oczywiście rzucania kośćmi, mam jeszcze umiejętność ostateczną, czy główną, która musi się, ma cooldown, więc trzeba ją używać rozsądnie. Guard ma cztery, więc to bym użył to, no to dopiero przy bossie. Czyli mógłbym, ale no, przerzuciłem puste. Jest jak pech, to pech. No i tak musimy go wykończyć. Nałożymy statusu.
Ała. Nieprzyjemnie. No, nie chcę im wylosować ani jednej pustej kości przeciwnikom. Dziwne, na samym początku zwłaszcza. Dobra, pokonałem ich, więc mo- mogę e, zebrać łupy, złoto albo umiejętności. I uwaga, teraz przejdziemy do tego. Bo już zostaliście, wybrałem umiejętność, czy tam zdolność i mogę modyfikować kości. Mam cztery kości, jak widzicie. I to są, no są moje kości po prostu. Tak wyglądają. Mają sześć ścianek, tak jak typowa kość. Ja mogę zmieniać. Co na tych ściankach będzie. W przypadku akurat mam trzy puste pola aż. Ale mam maksymalną pojemność. Tak? W przypadku wykorzystuję czternaście z dwudziestu pojemności tej kości. Każda umiejętność zależy od tego, jak dobra jest, ma swoją umiejętność wyrażoną takim piorunkiem. Na przykład zwykły atak trzy, a taki atak z krwawieniem pięć. Więc mogę dodać, dzięki temu kość będzie rzadziej wypadała na niej puste pole. No więc należy tak wybierać, zbierać oczywiście te umiejętności, układać kości tak, żeby miał jakiś sens, większy lub mniejszy. To jest element strategii, w to wchodzi. Hmm, dobra, mam kowala, mogę ulepszyć coś. Mam hajs, to sobie mogę pozwolić na ulepszanie. Ulepszanie jest tak, jak powinno ulepszać, tak? Czyli zwiększa, zwiększa zdolność i czasem zmniejsza też pojemność. W tym przypadku to chyba nic nie da. Nie no, to jest akurat jedno z lepszych. Albo to. Wezmę to. Gdzie to w ogóle jest? Tutaj. Mhm. Oczywiście tutaj po drodze nasze spotkania są losowe wybierane. Możemy mieć na przykład kowala jak wcześniej, czy handlarza, albo skarb. No to skarb to akurat jest trochę gotikowego takiego otwierania, bo mamy wytrych i decydujemy, jaka sekwencja otwiera. W prawo, w lewo i tak dalej, więc zależy od tego. Tutaj kolejny klątwa to nie, bo klątwa dodaje nam negatywną negatywną ściankę na kości, więc mo może lepiej nie. A, kupon. Talon. Hmm. Ty pięknie, czyli pierwszym, pierwszym przeciwnika się, się mordowałem, a a z, z drugim już bardzo, na strzała zszedł. No pięknie.
Jak widzicie, mogę e, wybrać, jeszcze sobie dołożymy tutaj. W grze oczywiście oprócz tego takiego czystego, nie wiem, tego hajsu pięć. To handlarz i tak nic nie da. Dobra, wrócimy. Nic się nie stało. Hmm, pięknie. Coś masz za pięć? Nic. Do następnego razu w takim razie. A oczywiście takiej prostej walki, tak? Bo mamy walkę, mamy umiejętności, dodają nam pancerz. Bardzo podobny do rogalików karcianych. Tyle tylko, że mam tutaj maksymalny pancerz. Ja na przykład mogę mieć dzień maksymalnego pancerza i nie więcej. Tak samo zresztą jak, jak z H P. To mamy też różne rodzaje modyfikatorów, które będziemy nakładać na przeciwnika. O, pierwszy wylosowany pusty te, pusta kość. I to na bossie. Pięknie. Tak, słuchajcie, zaczniemy może umiejętności specjalnej. Każda umiejętność specjalna naszego bohatera ma jakąś, jakąś ciekawą właściwość, którą możemy też potem ulepszać tą umiejętność. W tym przypadku dodaje mm, trzy obrażenia i nakłada wrażliwość. Jak widzicie, postacie po tym wrażliwości dostają więcej obrażeń. Więc wszystko jest wytłumaczone. Fajnie, elegancko. Pozwolę sobie przerzucić jedną kość. Jedną kość. Oczywiście, oczywiście, czemu nie? <laughs> Oczywiście, czemu nie? Przerzucałem, bo mam full H P, więc mi to nie da i tak. Hmm. Marnowany ten chyba. Aha. No do... To już mi wszystko. To już mi puste. Także tak, no. Chociaż powiedzieliśmy, chociaż teraz jeszcze gorzej, ale to... <laughs> Trzeba przyznać. To już mi same puste, bo mam full pancerza, więc wchodzimy. Ja tu nakładam krwawienie, więc, więc przeci- przeciwnie nie ma się za dobrze. Hmm. Dobra, niech będzie, zostawimy. Mhm. Ja tu się trzymam na full, na full pancerzu, więc taka tward. I po pokonaniu bossa dostajemy mm, dostajemy łupy takie lepsze trochę, bo dostajemy, które dodają się nam artefakty różnego rodzaju. No akurat pakiet kości to jest po prostu kości, ale pozwolę sobie wybrać, żeby pokazać kolejny element jakby rozgrywki.
Jak widzicie, mamy drogę do pokonania i mamy różne łupy, różnych przeciwników i różny poziom trudności. Więc bierzemy sobie najłatwiejsze, żeby nie zginąć jakoś zbyt, zbyt tak, zbyt okropnie. I mam przeciwników. Dobra, zmodyfikujemy kości, bo mam tutaj zestaw. Mogę sobie pozwolić. No i chyba nie pokażę jednak. Hmm. Nie pokażę, bo za dobre kości mam. Nie tak. Ale może, może później. Ja gram szybko, dlatego że już wygra- zagrałem tyle razy, że wiem co i jak. Ale gra jest, jest szybka. Jak człowiek już zna, zna kości, zna zasady, to jest szybka i przyjemna. Dzięki temu można usiąść i zagrać sobie, zagrać sobie chwilę. Dużo krwawienia mam, trzeba przyznać. Muszę czegoś pozbyć i zamienić to na krwawienie. Pójdziemy... Idziemy dołem. Więcej walki będzie. Gobliński kucharz. No nie mam kasy. Tutaj krwawienie, krwawienie, obrażenia. O, gościu zginie w tej turze. Bez ściągania pancerza. No i to mi się podoba. Tak samo ten. Elegancko. O, teraz będę mógł pokazać. Chyba. Bo czy mam możliwość... Cztery pancerze, cztery pancerze. To to samo. Hmm, hmm, hmm. Albo tak. Lepiej. No właśnie, mam dwie kości i teraz mam takie dwie ścianki kości, które są nieużywane i mogę sobie pozwolić na zrobienie czegoś takiego, że poświęcam te ścianki, żeby ulepszyć swoją kość. I mam, to te losowe są. Te dwie pierwsze są losowe zwykle, a tutaj zawsze jest zwiększenie pojemności kości do dwudziestu dwóch.
Tutaj dostaję losowo na przykład zyskaj plus jeden wrażliwości lub osłabienia, ale nie mam niestety. A tutaj zwiększam szansę na rzut, na dostanie górnego lub dolnego slotu. No trochę słabe. Liczę na to, że dostanę plus jeden do krwawienia, bo wrażliwości to mam chyba tylko jedną kość, jedną wrażliwości. Hmm. Dobra, i tak wezmę chyba i pozwolę sobie zamienić. Czyli zbieramy im więcej ścianek, tym lepiej oczywiście i będziemy mogli ulepszać nasze, hmm, nasze kości. Dzięki temu będę miał, teraz, teraz będę musiał zbierać takie, co dają wrażliwość, tak? Czyli zwiększają możliwości, zwiększają obrażenie przyjmowane na przeciwnika. A na innej spróbować wylosować mm, krwawienie ewentualnie. No tak chyba powoli pokazuję co i jak. Chyba już wszystko mniej więcej pokazałem, ale ostatnia walka, bo powiem wam, że gra wciąga. Też mi wszystko. Gra wciąga bardzo. Jak pech, to pech. W takiej kolejności, bo gdybym pamiętać, jak, jak pokonać ostatniego przeciwnika, to kończy się gra. Jeśli macie na przykład kart, ta kość, która pozwala się wyleczyć, to przepada niestety, więc... Dobra. Tak czy inaczej, z mojej strony, no to chyba już tyle. Tak, pozostaje mi tylko podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.